I najbardziej niesamowitą dziewczynę na świecie. Początkowo para planowała skromną ceremonię i podróż poślubną na wyspy, jednak oboje rodzice nalegali na wielką uroczystość. Okazało się, że matki panny młodej i pana młodego miały wspólne pragnienie zorganizowania radosnego ślubu dla swoich jedynych dzieci w otoczeniu rodziny i przyjaciół. Nie mogąc odmówić życzeniom swoich rodziców, Oliver i Wiktoria zgodzili się na skomplikowaną organizację wesela. Para szybko zdała sobie sprawę z ogromnej odpowiedzialności i wyzwań, które wiązały się z ich decyzją. Musieli między innymi znaleźć przestronne miejsce, zatrudnić wedding plannera i muzyków, stworzyć menu, wybrać dekoratora, fotografa i kamerzystę. Aspekt finansowy był kwestią, nad którą woleli się nie rozwodzić. Chociaż rodzice pomogli im zorganizować to wydarzenie, wciąż było wiele szczegółów, o które trzeba było zadbać. Wszystko musi być najwyższej klasy, nalegała Agata, matka pana młodego, Wiktoria i ty zasługujecie na wszystko, co najlepsze. Oliver po prostu uśmiechnął się, rozumiejąc pragnienie matki, by pokazać ich bogactwo wystawnym weselem. Wyczuwał, że chciała zaimponować gościom i krewnym ekstrawaganckimi aranżacjami, co było ambicją podzielaną przez jego ojca. Jeśli matka tego chce, niech tak będzie. Zrobiła i nadal robi dla nich tak wiele i bardzo ich kocha. Dopuszczalne jest pozwolenie jej na takie preferencje. Był jeszcze jeden powód. Agata zadała sobie wiele trudu i bardzo się martwiła. Rodzice Wiktorii, ojciec panny młodej, pan Evans, zajmowali ważne stanowisko w ratuszu, a jego żona również była tam zatrudniona. Byli bardzo szanowanymi i zamożnymi ludźmi. Agata była zachwycona perspektywą, że jej jedyny syn, jej latarnia nadziei, będzie częścią tak znamienitej rodziny. Ale była też zaniepokojona. Czy będą wydawać się gorsi od rodziny Brianne, a jeśli Oliver będzie się wstydził swoich rodziców? Pomyślała Agata. Nie mogła na to pozwolić, więc zrobiła wszystko, co w jej mocy, aby się dopasować. Wzięła nawet pożyczkę, aby pokryć część ekstrawaganckich wydatków weselnych i planowała przekonać męża do wzięcia większej pożyczki po ślubie syna. Musieli pomóc synowi kupić mieszkanie, z pewnością ojciec panny młodej mógłby pomóc im w zakupie domu. Agata chciała pokazać, że ją i jej męża stać na luksus, choć w porównaniu z rodzicami Wiktorii, to było naprawdę trudne zadanie. Oliver, widząc niepokój matki, również uległ tej przedślubnej presji. Nigdy nie przyszło mu do głowy, że rodzice Wiktorii mogą uważać go za gorszego, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego zatrudnienie w znanej, odnoszącej sukcesy firmie i niedawny zakup drogiego samochodu. Był bardzo dumny ze swoich osiągnięć, ale jego matka często wspominała o wyraźnym kontraście między nimi a zamożną rodziną Wiktorii.
Dołożyła wszelkich starań, aby zbagatelizować te różnice, co w końcu zaczęło niepokoić Oliverę. Od dzieciństwa Victoria była przyzwyczajona do wystawnych wakacji w ekskluzywnych zagranicznych kurortach i luksusowego życia. Kiedy Oliver odwiedził dom jej rodziców, przywitała go dwupiętrowa rezydencja z basenem i rozległymi ogrodami. Dla porównania, co on miał do zaoferowania? Kredyt hipoteczny i życie od wypłaty do wypłaty. Mimo to znajdował pocieszenie w byciu docenianym w pracy ze stale rosnącą pensją. Obawy jednak pozostały, co zaskakujące, ani Victoria, ani jego rodzice nigdy nie wyrazili niezadowolenia ze stylu życia Olivera. Rozumieli jego sytuację, ponieważ był wobec niej transparentny. Pan Evans był niezmiernie dumny z osiągnięć swojego przyszłego zięcia. Oliver ukończył uniwersytet z wyróżnieniem, zapewnił sobie pracę w najbardziej prestiżowej firmie w mieście i szybko awansował na wysokie stanowisko w dziale zakupów międzynarodowych. Znajomość hiszpańskiego zawdzięczał swojej babci, Helen, oddanej nauczycielce, która zawsze wspierała Oliverę. Wychowana jako samotny rodzic, przekazała swoją mądrość ojcu Olivere. Po tym, jak jej mąż zmarł wkrótce po narodzinach ich pierwszego dziecka, Helen została pozostawiona, by samotnie wychowywać syna. Była to trudna podróż, której nauczyła się z opowieści babci. Wiedziała, że w przeszłości nauczyciele byli słabo opłacani i często spotykali się z opóźnieniami w wypłatach. Aby związać koniec z końcem, Helen podjęła się dodatkowej pracy jako korepetytorka, myjąc podłogi w holu i sprzedając gazety ze S T R A G A N U wieczorami. Chociaż ich sytuacja finansowa była niepewna, wytrwali, mając wystarczająco dużo pieniędzy na podstawowe potrzeby. Z czasem ojciec Olivere ukończył edukację, znalazł pracę, a ich sytuacja uległa poprawie. Helen w końcu znalazła pracę w szkole językowej z lepszą pensją, co doprowadziło do poprawy jakości życia. Kiedy ojciec Olivere ożenił się i założył własną rodzinę, Helen przeszła na emeryturę, dzięki temu mogła opiekować się Oliverem i aktywnie uczestniczyć w jego wychowaniu. Stała się jego stałą towarzyszką, odbierając go ze szkoły i towarzysząc mu w różnych zajęciach. Pomimo skromnego otoczenia jej małego, schludnego mieszkania, które wymagało remontu, stało się ono przystanią dla Olivere, gdzie mógł znaleźć ukojenie i pocieszenie od zgiełku codziennego życia. Czuł się kochany i spokojny w obecności babci, wiedząc, że zawsze był z miłością obejmowany. Gdy ją odwiedzał, Helen nadal pracowała w niepełnym wymiarze godzin, udzielając korepetycji i tłumacząc dla wydawców, ale dochody nie wydawały się znaczące. Chociaż żyli skromnie, ich sytuacja finansowa zastanawiała Franka, a matka Olivere była z tego powodu niezadowolona, dlaczego nie kupi sobie nowego płaszcza i torebki?
Wykrzyknęła Agata, zakłopotana widząc swoją teściową w mieście. Wstydzę się z nią witać czy rozmawiać, wygląda jak żebraczka. Agata, która niedawno kupiła piękne futro na kredyt, czuła się jak królewna, mimo że musiała zapłacić dodatkową kwotę. Zawsze miała za złe teściowej skromne prezenty. Zwłaszcza od Oliwiera, jej jedynego wnuka, przyzwyczajony do takich sytuacji od dzieciństwa, Oliver czasami współczuł swojej babci, ale nigdy nie odważył się rzucić wyzwania matce, która niestrudzenie pracowała, aby go utrzymać. Wdzięczny za jej wysiłki, Oliver powstrzymywał się od denerwowania jej, znając mądrą i cierpliwą naturę swojej babci, pomimo pogardliwych uwag Agaty. Babcia nigdy się nie obrażała i zawsze znajdowała mądrą odpowiedź, aby rozładować napięcie. Będąc pod wrażeniem wdzięku babci, Oliver dążył do naśladowania jej podejścia, gdy zbliżał się ślub. Jego matka wymagała perfekcji w każdym szczególe. Pomagała w przygotowaniach, zwracając uwagę na każdy szczegół, ponieważ pewnego dnia na weselnym śniadaniu pojawi się wielu ważnych gości, zwróciła się do Olivera z prośbą. Oliverze, kochanie, zaczęła podekscytowana Agata, wiesz, że twój ślub to doniosła okazja. Tak, wiem, uśmiechnął się. Przygotowujemy się do ślubu, jakby to było wydarzenie stulecia, to bardzo ważne wydarzenie. Agata powtórzyła, ważni ludzie zostali zaproszeni. Będzie wielu ważnych gości ze strony Wiktorii, w tym krewni i koledzy jej ojca. Wiesz, że wszystko musi być zrobione na najwyższym poziomie. Nie pozwolę nikomu zepsuć tego wydarzenia. Rozumiem. Oliver skinął głową. Całkowicie rozumiem, zdaję sobie również sprawę, że masz tendencję do traktowania wszystkiego bardzo poważnie, bardziej niż ja. Nie, biorę, uśmiechnął się chłopak. Wiem, jak ważny jest dla ciebie ten ślub i jako wdzięczny syn obiecuję podążać za twoimi wskazówkami, ponieważ ten ślub jest dla ciebie tak ważny. Kontynuujmy z twoją zaplanowaną wizją. Doskonale. Ucieszyła się kobieta. Mam do ciebie ważną prośbę. Proszę, nie zapraszaj swojej babci na ślub. Jej obecność byłaby krępująca, milczący dotąd ojciec zakrztusił się kawą, oszołomiony decyzją żony. Co? Zadrwiła Agata, przyjedzie w swoich przestarzałych ubraniach i prawdopodobnie zaoferuje nieodpowiednie prezenty, które mogą wywołać zażenowanie przed gośćmi, oboje to rozumiecie, przypomniał ojciec Olivera, ty i ja pracowaliśmy sumiennie przez cały ten czas. Czy pamiętasz, kto opiekował się Oliverem lub kto woził go do szkoły na zajęcia sportowe, a pamiętasz, kiedy moi rodzice zabierali go na wakacje nad morze? Według mamy prawie co roku. To wydaje się przesadą.
Babcia jest nie tylko członkiem rodziny, ale także moją najlepszą przyjaciółką. Chociaż Oliver próbował zasugerować, że mógłby przynieść jej ciasto i wypić z nią herbatę, nie było potrzeby przyprowadzania jej na wesele. Agata nalegała, wskazując, jak nie może być dla niej przebywanie wśród gości tego kalibru społecznego. Poza tym może czuć się tam niekomfortowo. Powinniśmy przynajmniej wziąć pod uwagę jej uczucia, pomyślał Oliver. Być może jego matka miała rację, choć kochał swoją babcię, mogła nie pasować do starannie wyselekcjonowanych gości, z których wszyscy byli zamożni i jeździli luksusowymi samochodami. Dziadkowie Olivera ze strony matki również spędzili życie, próbując dopasować się do wyższych sfer. Ale Helen, pomyślał Oliver, wyglądała inaczej, ze swoim starym, znoszonym płaszczem, podartymi butami i torbą z postrzępioną rączką. W przeszłości takie szczegóły były dla niego łatwe do przeoczenia. Ale teraz może lepiej nie zapraszać babci. Nie obraziłaby się, jest wyrozumiała i mądra. Pomyślał Oliver, nie pamiętał, kiedy była w złym humorze, pewnie dlatego miała tylu przyjaciół. Helen często miała gości, a telefon zawsze dzwonił, sąsiedzi, dawni koledzy i byli uczniowie. Wiele osób przyciąga spokojna i uspokajająca obecność babci. Miała wyjątkową zdolność do oferowania właściwych słów wsparcia, aby pomóc innym poradzić sobie z ich zmartwieniami, chociaż mogłaby się wyróżniać jako psycholog, obecne okoliczności jej nie sprzyjają. Oliver przyznał to, będąc pewnym, że jego babcia zrozumie sytuację bez obrażania się. Bardziej konstruktywne było zwierzenie się babci niż konfrontacja z wiecznie niespokojną matką. Oczekiwano, że nadchodząca rozmowa z matką będzie niewygodna, nalegała, by to on powiedział babci, że została wykluczona ze ślubu i poradziła mu, by przedstawił to jako wydarzenie dla młodszej publiczności, sugerując, że nie ma problemu z wykluczeniem. Agata, jego matka, przypomniała mu, że współczesne spotkania są przeznaczone dla młodych ludzi i rutyną jest niezapraszanie osób starszych, ignorując odniesienie do włączenia jego własnych rodziców. Ojciec Olivera wtrącił się, podkreślając, że ich włączenie było związane z wkładem finansowym w depozyt hipoteczny i potępiając wszelkie porównania z matką Olivera. W rezultacie Oliver znalazł się na progu swojej babci z ciastem w ręku i po raz pierwszy targany mieszanką sprzecznych emocji, kwestionował decyzję matki o zorganizowaniu tak ekstrawaganckiego wesela, pozornie tylko dla V I P-ów, i wykluczeniu ukochanej babci. Bezradnie zdał sobie sprawę z bezcelowości kłótni z matką, Helen, która wyraźnie nie nadążała za szacowną listą gości.
Wnuk Helen zawsze był najcenniejszą i najważniejszą osobą w jej życiu, odkąd się urodził. Kiedy jej syn powiedział swojej żonie, że spodziewa się dziecka, Helen była zaskoczona głęboką miłością, jaką zaczęła czuć do swojego wnuka, przewyższającą nawet miłość, jaką czuła do własnego syna. Helen, samotna matka, która ciężko pracowała, nie miała wystarczająco dużo czasu, by spędzać go z synem. Pragnęła zabierać go do teatru i kina, czytać mu książki i angażować go w znaczące rozmowy. Odpowiedzialność za przetrwanie utrudniała jej spełnienie tych pragnień. Kiedy patrzyła na swojego malutkiego wnuka, marzyła o tym, by dać mu tyle miłości i uwagi, ile nie mogła dać swojemu synowi. Na szczęście, kiedy przeszła na emeryturę i miała elastyczny harmonogram z korepetycjami w niepełnym wymiarze godzin i pracą tłumacza, Helen stała się jedynym opiekunem Olivera, swojego wnuka. To przejście pozwoliło jej zabrać Oliverę do kina i czytać mu książki, jednocześnie ucząc go hiszpańskiego od najmłodszych lat. Oliver celował w szkole, wygrywając nagrody i konkursy, co później odegrało kluczową rolę w zapewnieniu mu wyższego stanowiska w pracy ze względu na jego płynną znajomość hiszpańskiego. Oliver z wdzięcznością uznał Helen za kamień węgielny swojego sukcesu. Gdy otrzymał awans, Oliver podbiegł do swojej babci, przytulił ją i podekscytowany podzielił się wiadomością, że został mianowany szefem działu zakupów międzynarodowych. Wyraził swoją wdzięczność za sposób, w jaki jego znajomość hiszpańskiego wyróżniła go spośród innych kandydatów i przypisał to osiągnięcie w szczególności lekcjom hiszpańskiego, których udzielała mu od trzeciego roku życia. Nie osiągnąłbym dziś tego kamienia milowego bez twoich wskazówek. Dziękuję bardzo, powiedział Oliver z wdzięcznością. Jego babcia potwierdziła jego słowa i odpowiedziała: Twój sukces jest również odzwierciedleniem twoich własnych zasług. Byłeś pilnym uczniem i kochałeś hiszpański, dodała z uśmiechem. Pamiętam, jak wprowadzałam cię w piękno tego języka, włączając angażujące gry do naszych lekcji, dzięki czemu proces uczenia się był przyjemny i stymulujący. Twoje wielkie poświęcenie i wczesny rozwój kariery to naprawdę godne pochwały cechy, pochwaliła go. Wierzyłam w twoje umiejętności od samego początku, kontynuowała z dumą, naprawdę szczęśliwa z powodu swojego wnuka, zastanawiając się nad dynamiką ich rodziny, babcia wyraziła żal. To niefortunne, że twoja matka i ja wciąż mamy trudności z efektywną komunikacją. Agata zawsze wątpiła w swoją decyzję o poślubieniu syna Helen, pomimo jego niezachwianego zaangażowania. Pracował niestrudzenie, wspierał rodzinę i przejął obowiązki domowe, za którymi Agata zawsze tęskniła, chociaż zasugerowała, że chce wsparcia finansowego z obu stron rodziny, tylko jej rodzice zapewnili pomoc.
Taką jak pomoc w zakupie nieruchomości i samochodów oraz organizowanie corocznych wycieczek nad morze dla dziecka. Helenka natomiast znalazła się w trudnej sytuacji, nie mogąc sprostać oczekiwaniom Agaty, ubolewała babcia. Była przyzwyczajona do prostego stylu życia, koncentrując się na tym, co było dla niej naprawdę ważne. Wyrozumiałość Agaty pozwalała jej utrzymywać kontakt z Oliwierem. W przeszłości, gdy Oliver był niemowlęciem, praktycznie mieszkał w domu Helen. Teraz Oliver wyrósł na wysokiego, przystojnego, inteligentnego i szczęśliwego młodego mężczyznę, który jest marzeniem każdej dziewczyny. Oliver z entuzjazmem mówił o swojej narzeczonej, Wiktorii, opisując ją jako wspaniałą osobę, miłą, spokojną i wrażliwą. Z dumą pokazywał jej zdjęcia, podkreślając jej urodę i zamożne pochodzenie. Helen, przepełniona radością z powodu Agaty, była podekscytowana, widząc, że jej marzenie się spełnia, a jej związek z bogactwem i władzą jest coraz bliższy. Pewnego wieczoru, o późnej porze, dzwonek do drzwi zadzwonił z wahaniem, wzbudzając ciekawość gościa. Helen spekulowała, że może to być Giną z jakimiś nowinami. Otwierając drzwi przed udaniem się na spoczynek, była zaskoczona, gdy zastała w nich Oliverę. Jego niespokojna postawa sugerowała, że czeka ją trudna rozmowa. Pomimo zdenerwowania, Oliver szczerze ucieszył się na widok babci. Obawiał się trudnego zadania wyjaśnienia jej, że nie została zaproszona na jego ślub. Starał się znaleźć delikatny sposób na poruszenie tego tematu. Gdy Oliver wszedł do kuchni i usiadł przy stole, Helen, zajęta przygotowywaniem herbaty i układaniem słodyczy, wyraziła zaniepokojenie jego niespodziewanym spóźnieniem, zauważając jego ponury wyraz twarzy. Nie, nic się nie stało, ale musimy porozmawiać. Przerażasz mnie, przyznałam, siadając obok wnuka. Wszyscy robią wielkie halo z tego ślubu, ale mam już tego dość. Na liście gości są głównie młodzi ludzie i cóż, nie wiem, jak to ująć. Oliver przećwiczył swoją przemowę kilka razy. Ale gdy spojrzał na babcię, trudno mu było się skoncentrować i wygłosić ją wprost. Rozumiał, jak bardzo zależało jej na tym, co działo się w jego życiu. Chociaż wiadomość o jego ślubie ucieszyła starszą kobietę, być może nie przewidział, że nie została zaproszona i jak trudne będzie to dla niej. Pozwól, że ci pomogę, powiedział Alan z czułym uśmiechem. Natychmiast zrozumiała, co jej wnuk próbuje powiedzieć, a nawet rozpoznała, kto za tym stoi. Zrobiło jej się żal chłopca, który teraz tak bardzo starał się znaleźć odpowiednie słowa, by przekazać jej niepomyślne wieści. Tak, proszę, pomóż mi, powiedział Oliver, spuszczając oczy. Babcia zawsze potrafiła radzić sobie w trudnych sytuacjach. Być może mogłaby zrobić to ponownie. Restauracja ma ograniczoną liczbę miejsc, prawda?
Zapytała babcia, nie jest zbyt przestronna i nie można zaprosić wszystkich. Tak, zaprosiliśmy rodziców i głównie młodych ludzi, tylko wewnętrzny krąg, odpowiedział Oliver. Zapadła nagła cisza, nie zrozum mnie źle, ty też należysz do tego wewnętrznego kręgu, nie martw się o to. Helen uśmiechnęła się ciepło i położyła dłoń na dłoni wnuka, pocieszającym gestem, który złagodził napięcie chłopca. Nie jesteś zła, zapewnił ją Oliver, dlaczego? Zastanawiała się Helen, czy to z powodu wesela, zabawy dla młodych? Nie chciałam iść, ale nie wspomniałam ci o tym. Naprawdę? Twarz jej wnuka rozjaśniła się, bałem się ci o tym wspomnieć. Twoja niespodziewana wizyta zmartwiła mnie tak bardzo, że myślałem, że stało się coś strasznego. Helen podała herbatę i spędzili razem miły wieczór. Po wyjściu Olivera kobieta rozmyślała, wydawało jej się, że Agata wstydzi się mniej zamożnej krewnej. Agata nie chciała, aby zamożni rodzice Wiktorii widzieli babcię jej pana młodego niosącą obskurną torbę. Możliwe, że istniejące urazy pogorszyły sytuację. Helen robiła wszystko, co w jej mocy, by wspierać rodzinę syna. Ale Agata pozostawała zdystansowana i zimna. Agata często mówiła pogardliwie o swojej teściowej i wyrażała protekcjonalną wdzięczność, gdy Helen opiekowała się Oliverem, w końcu przestała wyrażać wdzięczność, uznając pomoc Helen za coś oczywistego. Agata starała się przekazać, że Helen powinna bardziej wspierać rodzinę, zwłaszcza finansowo. Pewnego dnia, po rozmowie z matką Agaty, Helen zdała sobie sprawę, co jest nie tak. Babcia Agaty była przedstawiana jako rodzaj potwora, nieustannie ingerującego w sprawy rodziny, domagającego się nadmiernej uwagi i stawiającego nieuzasadnione wymagania, które kształtowały wychowanie Agaty. Zdała sobie sprawę, że matka jej męża, którą postrzegała jako swojego głównego przeciwnika, była tym, jak ona. Postrzegała swoją powściągliwą i inteligentną teściową, od samego początku źle ją interpretowała, zawsze znajdując wady Helen, nie oczekując od niej niczego nadzwyczajnego. Wszystko, czego Agata potrzebowała, to zobaczyć swojego wnuka, Alena. Słyszała historię o babciach, którym odmówiono dostępu do wnuków po tym, jak Oliver opuścił Helen, kiedy sąsiadka, Giną, przyszła poprosić o jajka, aby zrobić jajecznicę na śniadanie dla męża, szybko zdała sobie sprawę, że coś jest nie tak z Giną. Co cię trapi? Zapytała Giną. Helen dzieliła się wszystkim ze swoją sąsiadką. Mieszkały w tym samym budynku od lat i były przyzwyczajone do zwierzania się sobie z najbardziej prywatnych spraw. Giną nie czuła urazy, nie zaprosili cię na ślub, ponieważ nie jesteś częścią wewnętrznego kręgu.
Kiedy nadejdzie czas dziedziczenia, będą najbliższymi krewnymi, zasugerowała Giną. Helen poczuła się nieswojo po słowach Ginny, pomimo współczujących intencji przyjaciółki. Powiedziałaś mu już? Zapytała Giną. Nie, nie znalazłam odpowiedniego momentu, odpowiedziała Helen, nie mów mu. Skoro jesteś taka odważna, znajdziemy sposób, poradziła Giną z uśmiechem. Oliver wrócił do domu w dobrym nastroju. Jak zwykle angażując się w rozmowy z babcią i rozwiązując wszystkie ich problemy, wiedziała, jak wszystkich pocieszyć, wesprzeć i podnieść na duchu. Babcia nie była zdenerwowana tym, że nie została zaproszona. Rozumiała wszystko i była w stanie uspokoić Oliverę i złagodzić jego niepokój. W końcu matka dała mu trochę przestrzeni, Oliver był wyczerpany. Chociaż do ślubu pozostały tylko dwa tygodnie, nie mogli się doczekać świętowania i powrotu do normalności. Trzy dni przed ślubem kurier przybył do biura Olivera, zweryfikował jego nazwisko i wręczył mu dużą kopertę zawierającą kilka dokumentów. Nie zwlekając, otworzył kopertę i znalazł stos papierów, klucz i list wysunęły się na krzesło. Oliver natychmiast rozpoznał pismo swojej babci. Nie spodziewał się, że koperta jest od jego babci, myśląc, że zawiera dokumenty związane z pracą, zakłopotany Oliver zaczął czytać list od babci. Oliverze, zajmujesz szczególne miejsce w moim sercu i zawsze tak będzie. Pamiętaj, że masz babcię, która będzie cię wspierać i rozumieć bez względu na okoliczności. Jesteś już dorosły i zaczynasz życie ze wspaniałą, szanowaną kobietą. Jestem zachwycona wami obojgiem i wierzę, że odnajdziecie razem szczęście. Teraz chcę podzielić się z tobą czymś ważnym, jak wiesz, twoja matka i ja możemy się nie zgadzać. Ale w pewnych kwestiach ma rację, niezależność finansowa i bogactwo to nie wszystko, ale zapewnienie stabilności jest kluczowe, zwłaszcza jako głowa i żywiciel rodziny. Mężczyźni mają wielkie obowiązki i wiem, że dobrze sobie z nimi poradzisz. Dzisiejsze życie jest pełne wyzwań, zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy często potrzebują pomocy i wsparcia, aby się rozwijać. Chcę zaoferować Ci moje wsparcie. Znasz Oliverę, przez całe życie ciężko pracowałem, ale miałem problemy finansowe. Pomimo moich chęci nie mogłam sobie pozwolić na kupowanie Ci wymyślnych zabawek, ubrań czy zabieranie Cię na wakacje, w przeciwieństwie do Twoich rodziców i dziadków ze strony matki, którzy zapewniali Ci takie luksusy. Starałem się jednak zapewnić Ci inne cenne dary, uwagę, opiekę i wiedzę. W tym samym czasie poświęciłem się oszczędzaniu pieniędzy i ostatecznie byłem w stanie kupić dla Ciebie nieruchomość w zamożnej dzielnicy. Ten akt został utrzymany w tajemnicy, z wyjątkiem mojego sąsiada, na wypadek nieprzewidzianych okoliczności.
Chociaż renowacja nieruchomości nie została jeszcze zakończona, możesz się już wprowadzić, w tej kopercie znajduje się akt darowizny, oficjalnie przekazany tobie. Kochająca babcia. Po otrzymaniu listu Oliver był zdumiony i niedowierzający, pamiętając oszczędność swojej babci przez całe życie, nie wiedział, że poświęciła swój własny komfort, aby zapewnić mu mieszkanie. Przytłoczony emocjami, Oliver nie mógł znieść czekania do końca dnia pracy. Pośpieszył do babci, dlaczego nie jesteś w biurze? Zapytała, zauważając zdesperowaną minę wnuka. Ach, dostałeś mój list. Kurier musiał się pomylić, dostarczając go przed wyznaczonym czasem, zauważyła cicho. Ze łzami w oczach Oliver wyraził swój żal, zdając sobie sprawę, że w przeszłości źle ocenił słowa matki. Byłem głupi, ignorując matkę. Proszę, wybacz mi, błagał, musisz słuchać rad matki, przypomniała mu łagodnie babcia. Kiedy przyszło do ślubu, nie byłem chętny, by w nim uczestniczyć. Jaka jest moja rola wśród młodych ludzi, babciu? Proszę, błagam cię, musisz przyjść na nasz ślub. Wychowałaś mnie i chcę, żebyś była obecna w tym doniosłym dniu. Rozmawiałeś z matką. Czy byłaby przeciwna? Nie chcę wywoływać konfliktu, porozmawiam z nią i jestem pewien, że zrozumie. Wiesz, jaka ona jest. Oliver nagle uśmiechnął się, dając do zrozumienia, że może zmienić zdanie na twój temat, gdy dowie się o mieszkaniu. Jestem tego pewien, Helen odwzajemniła uśmiech, ale proszę, zrozum, że nie zapraszam cię ze względu na prezent. Mężczyzna wtrącił poważnie. Rozumiem, jak to może wyglądać, ale nie ma potrzeby dalszych wyjaśnień, rozumiem. Droga Heleno, objęła wnuka. Ślub był tak piękny, jak Agata sobie wyobrażała, ceremonia przebiegła bez zakłóceń, a matka pana młodego z dumą ogłosiła, że daje młodej parze mieszkanie, nie zdradziła w tym momencie tożsamości darczyńcy, ale Oliver i Helen wymienili spojrzenia i uśmiechnęli się. Tak, Helen tam była, Oliver poinstruował swoich przyjaciół, aby dobrze się nią zaopiekowali, zorganizowali jej transport z domu rano i towarzyszyli jej we wszystkich miejscach weselnych. Helen była zachwycona Oliverem, widząc wspaniały ślub z wiwatującymi gośćmi i szczęśliwymi miną. Czuła, że rodzina jej wnuka będzie żyła w harmonii, pomimo wcześniejszych obaw Agaty. Oliver wyglądał na weselu imponująco. Jego elegancki ciemnozielony garnitur w połączeniu z butami na niskim obcasie emanowały wyrafinowanym urokiem. Agata była mu wdzięczna, a rodzice Wiktorii byli zachwyceni, że wiążą się z tak inteligentną kobietą. Pan Evans był bardzo kompetentnym i wyrozumiałym człowiekiem.
On i babcia pana młodego znaleźli wiele wspólnych tematów do rozmów. Jestem podekscytowana, że moje przyszłe wnuki będą miały tak fantastyczną i mądrą babcię, wykrzyknęła Jufest. Mam nadzieję, że przyprowadzisz dzieci, by regularnie ją odwiedzały. Oliver uspokoił go. Niech doświadczą oazy spokoju i ciszy także w swoim życiu. Helen uśmiechnęła się i wykrzyknęła. Istnieje niezliczona ilość wspaniałych, edukacyjnych i rozrywkowych książek dla najmłodszych. Nie mogę się doczekać, aż zapoznam je z radością nauki hiszpańskiego.